Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, porada dwieście pięćdziesiąt dwa. Wklejanie danych do wykresu, zwłaszcza z różnych arkuszy. Zacznijmy od prostego przykładu na pojedynczym arkuszu. Jak to działa? Czyli zaznaczę sobie dane specjalnie bez jednego sprzedawcy, wstawię prosty wykres liniowy ze znacznikami. I tu mam rozpisane dane. Brakuje mi jednego sprzedawcy. Mógłbym sobie w karcie projektowanie zaznaczyć dane i to poprawić, ale mogę też zaznaczyć dane, kontrol C, skopiować je, kliknąć na wykres, kontrol V, wkleić je. Jak widać, dodały się do wykresu. Ale ta opcja wklejania danych do wykresu nie jest aż tak ciekawa, jeśli mamy wszystkie dane na jednym arkuszu. Ona zaczyna się robić interesująca wtedy, kiedy dane wklejamy z innego arkusza. Czyli ja sobie tu przejdę na inny arkusz, mam już akurat zaznaczone dane, skopiuję je i wkleję. Widać, mamy wklejone dane dla tutaj sprzedawcy Jago. I przechodzimy na inny arkusz. Teraz samą sprzedaż kopiuję, już nie potrzebuję daty, wracam, kontrol V i jeszcze przygotowany trzeci arkusz, już mam zaznaczone dane, więc jest prościej, kontrol V. Mam wszystkie te dane powklejane, ale jeśli chodzi o legendę do nich, jest trochę gorzej, ponieważ wszystkie odnoszą się do tutaj nagłówków, a każdy z tych nagłówków to jest Jago. A my widzimy, że tu jest sprzedaż po różnych województwach, więc musimy sobie wrócić do głównego wykresu, głównego arkusza i projektowanie, zaznacz dane, potrzebujemy sobie przeedytować. Czyli edytujemy. Najpierw widać, zamiast odnoszenia się do komórki piszemy równa się mazowieckie. Zatwierdzamy sobie OK. Przechodzimy do następnej wartości i edytujemy ją analogicznie. Tym razem jest świętokrzyskie. Zatwierdzamy i jeszcze jedna nam wartość została do zmiany. I teraz już mamy wykres z danych z trzech różnych arkuszy. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.